O. Jak wszystko kwitnie ładnie. A na noc dzisiaj podobno burzę zapowiadają. Patrz, jak ładne brzoskwinki. I wiśnie. Tam śliwki. O, patrz, ta już zaczyna ładnie kwitnąć nawet. Chyba ją zostawię, niech sobie tak rośnie. Będzie niedługo biakuja. Pigwa ładnie kwitnie. Raczej. Ogroda. Jabłka też widzę powoli kwitną. Też przekwita. O, po paliwo by mi się przydało pojechać, ale to może jutro podkaszarkę uruchomić. Trochę pokosić, bo to... I? I? O. Z mojej perspektywy, jakbym na przykład spotkał człowieka, mam do wyboru, załóżmy do pracy, czy nie wiem, do jakichś takich bardziej długoterminowych relacji, załóżmy. Ja mam typa, który w życiu niczego nie tknął, a mam gościa, który załóżmy kiedyś nałogowo, nie wiem, walił w nos i pił wódę, ale przestał, już jest od 10 lat czysty. To ja bym wolał wybrać się do współpracy typa, który jest czysty, bo on to całe gówno przeszedł. Wie, co jest pięć. A świeżaczek to ja dopiero może zacząć. Jeszcze jest zielony.
Z mojej perspektywy. Gościo zna wszystkie chwyty, wie co jest pięć, wie co kto z kim, wie czego unikać, czego się wzbraniać. Poznał to już. Nie będzie go kusić, skoro rzucił, skoro jest czysty. Zna zagrywki, zna metody, zna ludzi, wie na kogo uważać. Zielony nie wie nic. Zielonemu będzie dosypywał codziennie do herbaty, a później mu będzie sprzedawał lekarstwo. Na przykład, nie? Albo tak jak kiedyś znajomy mówił, że robił gościa na budowie i codziennie mu tam smażył jajecznicę na śniadanie. I mu potrącił z tej jajecznicy i się pyta, czego taka droga. Mówi, bo była z wkładką. Aha. <laughs> No tak jakbyś wolał babę z jakimś przebiegiem czy dziewicę. Załóżmy. Obie czyste, kurwa wiesz. Ta przynajmniej jakieś doświadczenie, nie będzie leżeć jak drewno, kurwa, w łóżku, nie? Proste. Kurwa. Wolałby samochód, który przyjechał, załóżmy 10 tysięcy kilometrów, czy zero z salonu? Ja bym wolał taki, co przyjechał 10 tysięcy, bo w ciągu tych 10 tysięcy, jeśli nic nie wyszło, to raczej nic nie powinno już wyjść. A nowy może zaraz pierdolnąć się zesrać. Nie?
<laughs> Co koty. No jakoś tak faktycznie jakby po deszczu było powietrze. Albo na deszcz się zbiera. Wieje taką wilgocią. Zaraz pojadę wam pokarmę. Moment, tylko zrobię rendera, upload. Pojadę na Dominów. Ho! Chodź, Sinio. Sinio, nie wącha. Jedynka, dwójka, idziemy. Nie ma wąchania. Co z tego, że ma felgi BBS-a? Ktoś się mówi, że BS-a teraz, że BBS-a. No załóżmy, że ma. I co? To nie jest jakieś kurwa... Nie wiem. Felgi BBS-a nie są jakieś specjalnie ani drogie, ani super kurwa. No możesz przestać śmierdzić jak gówno. W ogóle możesz się przestać zachowywać jak gówno, bo chuj, smród jeszcze z siebie zmyjesz, ale korbę z bani już nie. Ja chcę dostawać zadatki od Moni S, tak? Może jej się przypomina, jak pracowałem na indyczarni. Miło mi, Bartłomiej, jestem. O, szczek, szczek. Co, samochód zazdrości?
A. My prowadzimy gangsterskie interesy. <laughs> Dobre.
Bye bye.